Cześć, tu Danusia. Witajcie po raz pierwszy na kanale Scrap Pasja. Witam się tutaj z Wami. Pokażę Wam dzisiaj na filmiku, jak zrobić Exploding Box z okazji zakończenia żłobka. Czyli takie trochę nietypowe, nie zakończenia przedszkola ani szkoły, tylko żłobka. Mam już przygotowaną kraftową bazę. Dlatego kraftową, ponieważ będę korzystać z najnowszej kolekcji Craft&You Design Morning Mist i tak sobie pomyślałam, że ten kraft na pewno będzie się świetnie komponował z tymi błękitami przede wszystkim, ale też z tymi beżami. No myślę, że to fajny będzie taki kontrast. Kolekcja ma, tak jak mówiłam, właśnie błękity, beże, lekko taką kawę z mlekiem i takie kompozycje kwiatowe. Skorzystam również z jednego arkusza, czyli z takich ciemnych desek z drugiej najnowszej kolekcji Craft&You Design, czyli Blossom Meadow. Także tutaj będą tylko na pewno dla kontrastu takie ciemnobrązowe deski. Wykorzystam jeszcze na pewno kawałek folii, bo na środku tego boksa planuję zrobić taką małą ramkę, w którą będzie można wsadzić zdjęcie. Wykorzystam również kalkę, zwykłą kalkę, którą to jest normalna kalka techniczna, a także przyda mi się jeszcze dodatkowy, no nie musi być taki duży, ja akurat chciałam Wam tylko pokazać, że dodatkowy arkusz papieru kraftowego grubego. Kolejną rzeczą to tutaj mam już przygotowane różne dodatki, z których skorzystam. Może na początek pokażę Wam wykrojniki firmy Craft&You Design. I teraz tak, na pewno wykorzystam ten wianek. Tu od razu już pokażę Wam, bo mam powycinane niektóre rzeczy. Po to mi właśnie potrzebny był papier kraftowy, ponieważ chciałam, tu są akurat dwa takie wianki sklejone i na to będę naklejać papier ozdobny, który również wykroiłam tym. Także chciałabym, żeby to po prostu było sztywniejsze. Także tak wyglądają wianuszki. Na pewno wykorzystam do zrobienia kwiatów, które tutaj już widzicie, te właśnie wykrojniki kwiatów oraz listki. Natomiast ja nie zrobiłam takich typowych, to znaczy takich anemonów, jakie są Na tych kwiatach kolekcyjnych, tylko zrobiłam takie zwykłe, proste naprawdę kwiaty z białymi pręcikami w środku i w środku lekko tuszowane. Ja używałam akurat tuszu Distress Oxide Vintage Photo, ale to może być każdy jakiś taki brązowy, żeby tylko lekko podkreślić środki. I tutaj są takie naprawdę najprostsze kwiaty, po prostu wycięte wykrojnikiem z białego foamiranu i wygięte na żelazku. I tutaj są dwa takie większe, które się składają z trzech płatków. Tu są również pojedyncze. Jeszcze dodatkowo, jeśli chodzi o kwiaty, to na pewno skorzystałam z takich maluszków. To są wykrojniki Lady Design. Użyję na pewno jeszcze takiej pszczółki. I tutaj już sobie porobiłam <laughs> takie dwie pszczółki, ponieważ nie chciałam, żeby one były tylko z jednego koloru jakby, tylko żeby były takie trochę, nie wiem, mam nadzieję, że to widać, bo ja niespecjalnie tam mogę zaglądnąć. I to są takie pszczółki, które pierwsza warstwa jest wycięta z kalki technicznej, a druga z żółtego, grubego papieru i po prostu pomalowana czarnym flamastrem. Takie sobie pszczółki przygotowałam. I do tych pszczółek na pewno wykorzystam również dedykowane stemple Craft&You Design, a tutaj wykorzystam tylko te plastry miodu. Chociaż być może jeszcze jakiś listek, ale to zobaczymy. To zobaczymy później. Dobrze, jeszcze na pewno wykorzystam również najnowsze wstążeczki i tutaj już na pewno chyba zdecyduję się na ten kolor jasno-niebieski. Na pewno wykorzystam również nity i tu prawdopodobnie wykorzystam nity czarne. Jeśli nity, to oczywiście nitownica. Co jeszcze? Mamy jeszcze taśmę klejącą dwustronną, kosteczki i klej. Ja używam Magica. Na pewno do stempli potrzebny mi będzie jeszcze bloczek. Aha, i na pewno jeszcze wykorzystam, ponieważ bardzo lubię wykorzystywać właśnie takie kropelki w płynie. Ja używam Nuvo, jedne będą przezroczyste i białe. I tutaj jeszcze miałam pokazać właśnie te dwa arkusze, ale niestety wycięłam już je, jak tylko dostałam w ręce kolekcję, więc zostały mi tutaj tylko takie nazwy, że to są dwa dodatkowe arkusze elementów do wycinania. To jest arkusz 07 i 08. I tutaj jeden arkusz jest podzielony na cztery z takimi wianuszkami, a na drugim są po prostu elementy do wycięcia. I ja już sobie je tutaj powycinałam. W komentarzu tego filmu podlinkuję Wam wszystkie dostępne materiały. Zapraszam na dalszą część filmu i jeśli czegoś nie powiedziałam, a użyję w pracy, to na pewno powiem to na sam koniec. I życzę miłego oglądania. Do usłyszenia.
Witajcie w ostatniej części filmu. Mój boks na zakończenie żłobka gotowy. Wykorzystałam do jego stworzenia najnowszą kolekcję Craft&You Design oraz najnowsze dedykowane wykrojniki. Wieczko przyozdobione kwiatami z foamiranu właśnie z najnowszych wykrojników Craft&You Design. Dodatkowo, tak jak już na samym początku filmu pokazywałam, stworzona pszczółka, również z wykrojników oraz kompozycja kwiatowa, która ułożona jest na podwyższonej ramce, ponieważ element ramki również jest wykorzystywany w środku. A na wieczku zamontowane nity, przez które przepleciona jest wstążeczka. Na wieczku też również na pierwszej stronie jest stempel, również Craft&You Design. Z dodatkowych materiałów, o których nie powiedziałam na początku, wykorzystałam jeszcze tylko dodatkowo takie drewienko oraz zwykłą gałązkę z podwórka. Po otworzeniu pudełka na samym środku mamy miejsce na włożenie zdjęcia. Zdjęcie dosyć małe, bo około 5 na 5 cm.
Górę i dół, przeciwległe strony zdobią takie kompozycje z wianuszka, z wykrojonego wianuszka oraz z wyciętego elementu. I również w każdym okienku są kwiaty, ręcznie zrobione kwiaty z foamiranu. U góry jest cytat, na dole jest miejsce na życzenia, to znaczy są życzenia wklejone, a po przeciwległych stronach są takie kompozycje również z wianuszków dostępnych z elementów do wycięcia i podziękowanie za dobrą zabawę i za troskę i za opiekę. Tutaj chciałam jeszcze tylko przy wykonywaniu takiego boksa zwrócić Waszą uwagę na to, że jeżeli na tych klapkach robicie już jakby od samego brzegu elementy podwyższone, to dobrze jest, aby robić je stopniowo, podwyższając każdy element troszkę, jakby zostawiając tutaj troszkę miejsca, żeby ten boks mógł po prostu się swobodnie zamykać. Wszystkie materiały, które wykorzystałam w tym boksie, są dostępne w sklepie Scrap Pasja. Zapraszam Was serdecznie, zapraszam, mam nadzieję, że pudełko Wam się podoba. Mam nadzieję, że zainspiruje kogoś z Was do zrobienia swojej wersji albo takiej samej wersji. Pochwalcie się jak najbardziej na grupie. Zapraszam serdecznie do sklepu Scrap Pasja i dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.